A co oni umią, ci młodzi wilcy?
Zaraz się oczywiście do tego odniosę. Ja sobie pracuję za granicą w dobrej firmie. Zacząłem od słabszej firmy, teraz jestem na takim poziomie, że zarabiam naprawdę dobre pieniądze i myślę, że wielu Polaków by marzyło zarabiać takie pieniądze. I żeby dostać się do dobrej firmy za granicą, to przede wszystkim trzeba znać język. Ja nie lubię języka niemieckiego, ale znam w stopniu komunikatywnym język angielski. Zrobiłem odpowiednie uprawnienia, które pozwalają mi kierować różnymi pojazdami mechanicznymi, elektrycznymi. Także ty, jakbyś miał zrobić takie uprawnienia, to musiałbyś się do tego przygotowywać ze 2 lata. Półtora roku temu wyjechałem do Niemiec. Ja mam przyjaciół w przeciwieństwie do ciebie, którzy pomogą mi bez żadnych finansów i mam przyjaciół i w Anglii, i w Niemczech, i w Polsce, takich na przykład jak Bartek, z którym się spotkałeś. To są moi prawdziwi przyjaciele na dobre i na złe. I
To rewelacja. Widzę, że znasz bardzo wpływowych ludzi.
jeden telefon, wyjechałem do Niemiec, kolega Adam załatwił mi pracę, wszystko, mieszkanie, gdzie w Niemczech jest bardzo ciężko na przykład załatwić mieszkanie. Na dzień dzisiejszy mam bardzo dobrą pracę.
A może załatwić ci używaną oponę do stara. Albo choinkę o zapachu kokosowym do malucha.
No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
A jeżeli myślisz, że policja ci pomoże, to się grubo myli, zapomnieli już o tobie. Chodziło o awans i dodatek do wypłaty. Teraz nasza kolej, ręka syndykatu szmaty.